Dzień dobry, witamy Państwa w kolejnej audycji Wyjęci spod prawa. Robert Zięba.
Piotr Rybczyński.
A na początek powiemy sobie o pomyśle jednego z bardziej błyskotliwych strategów Prawa i Sprawiedliwości, mianowicie pana Marka Suskiego. Otóż przedstawił on projekt posłów PiS-u, aby 80% polskiej muzyki w stacjach radiowych właśnie było z naszego kraju, w naszym języku. Posłowie proponują zmianę w ustawie o radiofonii i telewizji i projekt ten zakłada, żeby stacje radiowe w godzinach 5, 24 grały 80% muzyki po polsku. Robercie, ja mam takie dosyć mieszane uczucia odnośnie tego pomysłu. Włączysz Radio Kołobrzeg, a tam będzie Bogurodzica. Na przykład leciała kilka razy dziennie. Mam wrażenie, że w TVP i w Polskim Radiu to już kompletnie urwało śmigło i tak naprawdę bardzo ciężko jest to jakoś racjonalnie oceniać. Jeszcze proponuję aneks do tej umowy, żeby w każdym dniu obowiązkowo godzinę był Zenek i Maryla, bo królowa może być tylko jedna. Robercie, co myślisz o tym pomyśle?
Nie, no oczywiście pomysł jest odrywany od rzeczywistości. Takich pomysłów i zmian w ustawie jest więcej, bo z tą muzyką polską już kombinowano i w tej chwili zwiększono i w ogóle wyznaczono limity, które trzeba spełniać. Konsekwencją tego jest to, że ta muzyka jest grana w godzinach nocnych. Mamy bardzo dużo piosenek polskich. Zwiększono także limit słowa. Oczywiście te limity zawsze obowiązywały, ale ich śrubowanie przez Prawo i Sprawiedliwość spowodowało, że mamy całe mnóstwo przegadanych godzin nocnych, bo tam upychają po prostu poszczególne stacje takie elementy. Oczywiście Radio Kołobrzeg tego robić nie może, nie musi, bo tutaj mamy bardzo dużo słowa, ale to tylko pokazuje skalę problemu, że kiedyś po prostu należało to pokazywać i to miało być zgodne z koncesją, bo tak wygląda procedura funkcjonowania rozgłośni radiowych, a dzisiaj jest po prostu narzut, więc stacje, które mają określony klimat, określony format, no nie mogą go realizować, bo będą musiały po prostu nadawać muzykę polską. Także powód jest irracjonalny, bo to ma być więcej pieniędzy dla polskich artystów. Bzdura po prostu kompletna. Do niczego to nie będzie prowadziło, jak tylko po prostu znowu do upychania maksymalnej ilości muzyki w godzinach kwalifikowanych i w czasie, kiedy to nie jest słuchane, a myślę, że nie o to w radiofonii chodzi.
Wydaje się, że w prime time powinna być ta muzyka, która jest na topie i też radio powinno w jakiś sposób się przystosowywać do tego, co jest, bo to, co 50 lat temu, taki przykład było strojem kąpielowym, dzisiaj jest sukienką, a tutaj grozi to tym, że będziemy mieli cały czas gwiazdy z demobilu o przekroczonym terminie ważności. Kolejny temat, Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy już za niecały tydzień, bo 30 stycznia będzie w naszym mieście, będzie 30. finał i zapraszamy tutaj po raz kolejny do tego, żeby licytować udział w naszej audycji, ponieważ Dajemy taką możliwość współprowadzenia wyjętych spod prawa. Na razie aukcja idzie bardzo dobrze, jest ponad kilkaset złotych, 7 osób licytuje. Zapraszamy do tych licytacji, Robercie.
No tak, tam już trzeba wyciągnąć więcej niż jednego banknota. Tak więc cieszymy się, bo to oczywiście będzie wspierało szczytny cel, jakim jest orkiestra. No i przypominamy tylko o takich zasadach, że proszę Państwa, w wyznaczonym czasie wspólnie tutaj, tak żeby zwycięzca aukcji również to pasowało, spotkamy się, audycję robimy zdalnie, więc nie będzie trzeba się ruszać z domu, łączymy się, będziecie mogli Państwo zobaczyć, jak wygląda współprowadzenie tej audycji. No i oczywiście przede wszystkim będzie można zabrać głos, a to chyba jest najważniejsze, i skomentować bieżące wydarzenia. Nawet będzie można wybrać sobie jeden temat, na który wszyscy się wypowiemy. Proszę bardzo, takich rzeczy, które dzieją się w Kołobrzegu, my też staramy się to wyłapywać i o tym mówić. Tak więc zachęcamy, wejdźcie aukcję WOŚP i tam znajdziecie wyjętych spod prawa i możliwość współprowadzenia audycji. Wpisujemy maksymalną kwotę, jedziemy na maksa, a my potem w takiej audycji też damy od siebie maksa, żebyście mogli się nie tylko zobaczyć, ale mieć wpływ na Kołobrzeg.
Kolejny temat w ubiegłym tygodniu urywało po prostu głowę w naszym mieście. Armagedon pogodowy praktycznie trwał kilka dni, śnieżyce, wichury, sztormy. Wydaje się, że jest to taka w miarę normalna pogoda, a ja zmieniłem swoje nastawienie do naszej zimowej tutaj aury. Po tym, jak zresztą z tobą pojechaliśmy po armatę do miejscowości Kędzierzyn-Koźle na Górnym Śląsku, gdzie jak trafiliśmy, to od razu zaczęły się nam pojawiać alerty RCB. Nie opuszczaj domu, stężenie pyłów przekroczyło o 1000% dopuszczalną normę, nie uprawiaj aktywności na świeżym powietrzu, zamknij okna. Pierwszy raz miałem do czynienia z taką sytuacją i wtedy właśnie naszła mi refleksja, a ja w naszym Kołobrzegu cały czas narzekam, że wieje, że pada, a niestety tak jest, że zwykle pada z tego kierunku i wieje, w którym akurat idę. Musimy się do tego przyzwyczaić i pomyślmy o tym, że zawartość jodu w tym powietrzu jest bardzo duża. Nie mamy tych problemów z powietrzem, które ma cały Górny, Dolny Śląsk i wielkie aglomeracje, gdzie powietrze po prostu stoi, gdzie nie ma takich wichur. Trzeba po prostu tam pojechać, poddychać tamtym powietrzem, żeby docenić to, co tutaj tak naprawdę mamy. A może warto by było na przykład uzależnić opłatę uzdrowiskową od wichury, bo wtedy ta zawartość jodu wzrasta, jeżeli mocniej wieje w tym okresie jesienno-zimowym, jakoś to zbadać i po prostu podnieść jeszcze, skoro
No, plus 10 groszy.
tak, skoro wszyscy, bo jest wichura i zawartość jodu została podwojona w powietrzu. Górale by tak zrobili, podejrzewam, tylko że nie mają morza.
No i nie mają wiatru, tak więc mają problem.
Przechodzimy. Mają halny, tak, też, tylko to
My mamy lepiej, jednak u nas wieje częściej, to możemy sobie tak powiedzieć z ręką na sercu.
Tak, ale tam są góry, możesz się schować, możesz zejść do doliny, możesz schować się za skałę, a u nas nie masz, masz płasko, po prostu musisz z tym żyć. Trzeba po prostu uzbroić się w cierpliwość, oby do wiosny. Przechodzimy do bieżących tematów. Otóż w magistracie odbyło się w czwartek spotkanie w sprawie taryf za wodę i ścieki. I tematem było oczywiście tworzenie tych taryf, zaopatrzenia wody i odprowadzania ścieków. Brali w tym spotkaniu udział prezydent miasta, burmistrz Gościna oraz wójtowie. Michał Kujaczyński, to chyba jego autorstwa jest tekst, który otrzymaliśmy na skrzynki mailowe, chodzi tutaj oczywiście o dziennikarzy, przekazał informację, że wójtowie i burmistrz dążą do ustalenia wspólnej taryfy, która spowoduje wzrost cen za wodę i ścieki w Kołobrzegu. To wydawałoby się mogła być taka jednostronna trochę narracja, ponieważ też rozmawialiśmy wcześniej w tym komunikacie, który ukazał się właśnie ze strony magistratu, zadzwonił do ciebie zbulwersowany Marian Sieradzki, burmistrz Gościna, i przekazał informację, że nie do końca tak jest, jak to widzi magistrat.
No tak, a magistrat potem wysłał dementi, tak więc widać jedno w tej sprawie, bo oczywiście jest nagranie, zostało to spotkanie zarejestrowane, to jest kilka godzin taśmy, którą można przejrzeć. Natomiast patrząc na to, jak to wygląda, są dwa aspekty. Pierwszy aspekt to jest sam aspekt spółki, która na niektórych obszarach ma jeszcze ceny taryf z 2013 roku, a to po prostu dlatego, że wspólnicy nie potrafili się dogadać. Mówiąc krótko, zbyt dużo polityki w tym wszystkim regularnie i były to spory na różnym poziomie. Widzieliśmy także na początku kadencji tutaj także kierunek pani prezydent, która powiedziała, że nie będzie Kołobrzeżanom podwyższała cen wody, co zbulwersowało znowuż gminy, bo powiedziano, że to my będziemy płacić za mieszkańców gmin. Wody Polskie nie wydały w tej sprawie decyzji, tak więc dalej jesteśmy w pacie. Natomiast w tej całej sytuacji no pani prezydent mówi wprost, tak, że chce w taki sposób ustalać taryfy, żeby była ona jak najbardziej korzystna dla mieszkańców Kołobrzegu. A znowuż wójtowie mówią, że jest to niesprawiedliwe ze względu na to, że cena powinna być ustalana w taki sposób, aby odpowiadała ona faktycznym wydatkom spółki na tworzenie ceny usługi. I takie jest zdanie burmistrza, ale to się niestety znowuż rozbija o prawników. Czy można i w jakim zakresie stosować takie procedury? Tu problem polega na tym, wyjaśnijmy to wszystkim, bo my widzimy różne wpisy w internecie, że mamy jedną spółkę, nazywa się ona Miejskie Wodociągi i Kanalizacja. Spółka ma różnych wspólników, większość kapitału w tej spółce Większość głosów na zgromadzeniu wspólników w tej spółce należy do miasta. Miasto ma największy wpływ na to wszystko, ale to jest tak, że te usługi dostarczane są w różny sposób i w różnym zakresie do określonych gmin. Tak? O, te gminy różnią się mieszkańcami, różnią się zużyciem wody, a także różnią się kosztami. No i oczywiście wszystko rozbija się o to, jak te koszty są kwalifikowane. No i gminy oskarżają prezesa wodociągów, że robi to w sposób nieuczciwy, sprawy odbywają się w sądzie, sąd jest nierychliwy, różne te wyroki zapadają, ale też trzeba podkreślić, że burmistrz Marian Sieradzki większość tych spraw z wodociągami wygrał. Zresztą nie tylko on, bo także była sprawa, którą wytoczył wójt Włodzimierz Popiołek wodociągom i też wygrał. Sprawa jest skomplikowana i można powiedzieć sobie jedno. Idą wybory i nikt, biorąc pod uwagę skalę podwyżek i to, że i tak podwyżki za cenę wody i ścieków nas czekają, nikt rozsądny tej ceny nie podniesie. Także dlatego, że przecież mieszkańcy płacą za śmieci od wody. Im więcej tej wody zużyją, tym więcej zapłacą za śmieci. Więc jak jeszcze przyjdzie im zapłacić więcej za wodę, no to sytuacja może być kryzysowa i każdy zrobi wszystko, żeby powiedzieć mieszkańcom, że no na maksa już posunęliśmy się, żeby te podwyżki były jak najmniejsze i żeby były jak najmniej odczuwalne. A co w tym wszystkim? No w tym wszystkim racjonalność ekonomiczna spowoduje, że jeżeli samorządowcy ostatecznie też się nie dogadają, dlatego też myślę, chyba są te spotkania pani prezydent, no to kłopoty będą miały wodociągi. Już taką sytuację w historii mieliśmy, że wodociągi musiały wziąć kredyt, bo był problem z porozumieniem się. Wówczas dotyczyło to dopłat do spółki, bo też chodziło o cenę. No a w tym momencie po prostu będzie jakaś tam stara, stała cena, koszty spółki będą rosły. Pracownicy domagają się podwyżek, tak, bo we wszystkich przedsiębiorstwach i spółkach wszyscy chcą, żeby ta inflacja była jak najmniej odczuwalna, więc chcą podwyżek od pracodawcy. A na koniec te wszystkie rzeczy są przerzucane na nas. Tak więc chyba mamy pata, Piotrze, w tej kwestii. No i co dalej, to tak naprawdę ciężko powiedzieć. Ja nie wiem, czy te spotkania no, mają większy sens, poza tym, że tam się przerzucają wszyscy odpowiedzialnością.
Strony okopały się na swoich stanowiskach i tak naprawdę nie widać takiej dobrej woli, żeby dojść do sensownego kompromisu z tego prostego powodu, że każdy reprezentuje określoną grupę interesów. Tak? Jeżeli chodzi o racjonalność ekonomiczną, to wiadomo, że gdzieś tam doprowadzenie wodociągu do Rymania dla 800 czy 400 osób będzie o wiele bardziej kosztowne niż na osiedle i konserwacja i też działania z tym związane będzie o wiele bardziej kosztowne niż doprowadzenie wody do osiedla lęborskiego na przykład, tak? Tutaj ten aspekt racjonalności i niestety powiedziałeś o tych wyborach, które są już w przyszłym roku i rzeczywiście każdy z tych włodarzy będzie zapewne liczył na jakieś Na jakiś określony wynik wyborczy, bo nie sądzę, żeby którykolwiek zamierzał rezygnować w ogóle z życia politycznego. No i niestety dalej będzie to okopywanie się na swoich stanowiskach. Ale mam nadzieję, że jednak te spotkania, może ktoś wyciągnie rękę i postara się w jakiś sposób z tego impasu wyjść, natomiast no, trudno nie podzielić twojego czarnowictwa trochę tutaj.
No tak, no bo to widać po niektórych gminach, na przykład gmina Kołobrzeg, gmina Ustronie Morskie, które osiągnęły jakiś tam wynik satysfakcjonujący i one czekają, obserwują, co to będzie, no bo widzimy również, że nie ma jednolitego frontu, tak jak do tej pory był front gmin, tak w tej chwili tego wspólnego frontu nie ma, tak? Jest Gościno, jest Rymań, jest Sławoborze, bo też mamy gminę Sławoborze z powiatu białogardzkiego. No i one stoją trochę okopane na swoich stanowiskach, ale tego wspólnego frontu już nie ma, tak więc coś pani prezydent udało się osiągnąć, rozmontowała, myślę, ku niezadowoleniu niektórych włodarzy ten układ. Natomiast no, mamy dwie rzeczy, tak jak wspomniałem, kondycję ekonomiczną spółki, no i to, jaki byłby poziom dogadania się, bo co po następnych wyborach, jak będzie za chwilę trzeba znowu dokładać do spółki, bo spółka będzie odnotowywała na przykład stratę. Tak więc no, nie ma dobrego rozwiązania w tej kwestii, ale no, jakoś porozumieć się trzeba. No bo chyba że dojdzie do takiej sytuacji, że ktoś wreszcie rzuci papierami, rozwiąże tę spółkę i będziemy mieli wtedy w ogóle problem, co z tym fantem dalej zrobić i skąd ma pochodzić woda i kto ma ją dostarczać do gmin, a także kto ma odbierać ścieki, bo tak naprawdę ta końcówka tej magistrali jest w Kołobrzegu i wszystko tłoczone jest do Korzyścienka.
Problem jest, nie rozwiążemy go tutaj, możemy się starać tylko trochę go naświetlić, natomiast miejmy nadzieję, że uda się w jakiś sposób do tego kompromisu jednak doprowadzić, ponieważ wszyscy powinni mieć w tym interes. Tutaj stawiamy kropkę w części pierwszej. I witamy Państwa w części drugiej. Zmieniamy temat, a być może wracamy do tematu pani radnej powiatowej, pani Barbary Aściukiewicz, ponieważ jak już wcześniej informowaliśmy, czy to na portalach, czy też w naszej audycji, Rada Powiatu zgodziła się na rozwiązanie umowy o pracę z panią radną, ponieważ radna została zwolniona w spółce Holtur, gdzie pełniła stanowisko kierownicze. Radni uznali, że ta decyzja nie ma charakteru politycznego, natomiast pani Aściukiewicz starała się właśnie to wykazać. Pani radna nie zgadza się oczywiście z tym i będzie kierowała sprawę do sądu. Tutaj też można się pokusić o taką trochę szerszą refleksję, czy ten mandat chronienia radnych w spółkach jest zasadny, ponieważ on powoduje to, że Przeciągają się strasznie te sprawy i też można pokusić się o stwierdzenie, że w jakiś sposób ograniczają one możliwości działania spółek, bo jeżeli mamy zatrudnionego radnego, to on się czuje na tyle pewnie, że po prostu będzie sobie działał w sposób na przykład nie do końca zgodny z interesem danej spółki. Tutaj nie mówię tutaj o przykładzie pani Barbary Jaściukiewicz, ponieważ tego do końca nie wiem, natomiast sam system nie wiem, czy jest do końca dobry w tej formule.
Ja skomentuję to inaczej, bo nie skupiam się na tym. Dla mnie zaskakująca w całej sprawie była inna rzecz, bo pani radna cały czas mówi, że ona została zwolniona za to, że ona alarmowała o nieprawidłowościach w spółce, a była tam zatrudniona politycznie jako dyrektor. No wszystko w porządku, tylko co ma wspólnego to, że była politycznie zatrudniona jako dyrektor do funkcji radnej Rady Powiatu jeszcze? Tak jakby Rada Powiatu kontrolowała lokalnie spółki z udziałem Skarbu Państwa. To jest pierwsza bzdura. Druga bzdura to to, że ja nie znam żadnej publicznej interwencji pani radnej w sprawie tego, co złego działo się w Holturze. Co więcej, okazało się, że taka interwencja jest jakaś na piśmie. Do posła Czesława Hoca pani skierowała pismo, czyli tak, pani Jaściukiewicz jako członek zarządu powiatowego PiS do swojego szefa kieruje pismo. PiS. Ale no, przepraszam, no to jest jakaś paranoja. Co to ma wspólnego z funkcją radnego? I po trzecie, żeby to miało jeszcze funkcję publiczną. Nie wiem, konferencja prasowa, wysłanie tego do dziennikarzy, tak? Tak nie jest. Ja widziałem takie komentarze, które tam były pisane, że to gdzieś tam się ukazało. Nie, to nigdzie się nie ukazało, bo byśmy wtedy zwrócili na to uwagę. A pani radna tego nie zrobiła. Czyli de facto rzecz biorąc, to co ona podnosi, moim zdaniem jest nieprawdziwe i uwaga, to co prawnicy powiatu podnieśli w swoim piśmie procesowym, że pani Jaściukiewicz to pismo takie oficjalne wysłała już w momencie do posła Czesława Hoca, kiedy do powiatu wpłynął ze spółki wniosek o możliwość rozwiązania z nią umowy o pracę. Wtedy dopiero pani zrobiła swoją aktywność.
Czyli w takim razie to był taki spadochron, tak, na ewentualność tego, że jak to ja nic nie robię, nie działam tutaj w imieniu spółki dla jej dobra, nie nagłaśniam nieprawidłowości, to w tym momencie chcą mnie tutaj pozbawić tej możliwości pracy, to w takim razie gdzie mogę napisać? Najlepiej będzie do swojego partyjnego zwierzchnika. Do niego napiszę. No trochę to jest naciągane, tak? Użyję tego słowa, chociaż nie lubię w ten sposób się wypowiadać, natomiast no, bardzo ciężko jest to tak naprawdę połączyć w logiczną, harmonijną, niczym niezmąconą całość. Zmieniamy temat, bo już się chyba trochę za długo o pani Barbarze. A zmieniamy temat na studniówki, ponieważ w środę w audycji Studio Reduta gościła u nas pani Katarzyna Karźniewicz-Doczyńska, dyrektor Zespołu Szkół Henryka Sienkiewicza i podała tam nam taką informację, że studniówki będą po feriach i też oczywiście będą one nie w szkole, ale w lokalu zewnętrznym i padła tam propozycja, aby maturzyści i goście przyszli tylko zaszczepieni, posiadali paszporty covidowe albo też test negatywny. Moim zdaniem wydaje mi się, że jest to bardzo słuszne działanie, ponieważ u nas te paszporty covidowe tak naprawdę do niczego nie są przydatne, w odróżnieniu od tego, co jest, nie wiem, w Niemczech, we Francji, w Hiszpanii, gdzie mamy wyszczepialność o wiele większą, a zatem ta liczba zgonów, która u nas jest skandalicznie wysoka i do której nie musi tak naprawdę dochodzić, no właśnie jest wynikiem braku tego typu kategorycznych działań. Tak? Dla mnie należą się, pani dyrektor, gratulacje za odwagę i miejmy nadzieję, że inne szkoły pójdą tym tropem, niezależnie od tego, jaki od razu hejt się podniesie odnośnie, nie wiem, kategoryzacji ludzi, tworzenia dwóch kategorii. Niestety mamy sytuację nadzwyczajną. W naszym kalendarzu szczepień jest kilkanaście obowiązkowych i to szczepienie również powinno się do tego kalendarza powinno zostać doczepione. Czytałem u Ciebie na portalu właśnie komentarze, czy też na facebookowym profilu, to no, ludzie bardzo tak podchodzą do tego emocjonalnie. Trzeba mieć na uwadze to, że mamy sytuację nadzwyczajną, a zatem konieczne są również nadzwyczajne rozwiązania, które powinny podejmować osoby, które są w tym zakresie decyzyjne.
Ja miałem dyżur w tym tygodniu przy komentarzach, bo pracujemy na ogromnych obrotach. Część osób jeszcze bierze zaległe urlopy u nas na naszym portalu. Tak więc po prostu czytałem taki stos głupot. Nie można publikować komentarzy, które podają nieprawdziwe informacje na temat COVID-u i taka jest polityka naszej redakcji. Konsekwentnie nie będziemy tego robili, czy się to komuś podoba, czy nie. Bez względu na to, jakie kto ma prawo obywatelskie. Dla mnie w tej sytuacji głoszenie informacji nieprawdziwych bądź podburzanie ludzi jest po prostu działalnością szkodliwą, w konsekwencji której ktoś może stracić zdrowie i życie, a jest to przestępstwo. Takie jest moje zdanie i jestem co do tego konsekwentny. To, że organy państwa czy Sejm nie potrafią sobie z tym poradzić, jest to wyłącznie kalkulacja polityczna, która wlicza jako podstawę tego działania to, że będą umierać ludzie. Uważam to za naganne, haniebne wręcz i tym większe gratulacje dla pani dyrektor i dla rodziców, że takie rzeczy robią. Bawią mnie teksty i pani dyrektor w ogóle nie powinna się przejmować hejtem i tyle. I po prostu robić swoje, bo taki jest nasz obowiązek. Nie możemy dawać zastraszyć się grupce ludzi, którzy próbują być mądrzejsi od nas i sprytniejsi od nas. Tak się nie da, gdy będziemy używali rozumu. Odpowiadam tym wszystkim, którzy żądają podstawy prawnej, na jakiej ktoś wprowadził na studniówkach szczepienia. Otóż nie wymaga to żadnej podstawy prawnej, bo studniówka jest imprezą prywatną. Robią ją rodzice i skoro większość rodziców ustala takie, a nie inne zasady, to na mojej prywatnej imprezie obowiązują takie zasady, jakie chcę, żeby obowiązywały. Studniówkę organizują rodzice, za nią płacą. Nie jest to impreza starosty, nie jest to impreza pani dyrektor szkoły, nie jest to impreza nauczycieli. Nawet my jako dziennikarze jesteśmy osobami grzecznie zaproszonymi. I taka jest tam nasza funkcja. Kończy się część oficjalna, wychodzimy, bo bawią się ludzie dorośli i to oni podejmują decyzję. Tak, jak sobie to podejmą, tak będzie. Tak więc wszelka krytyka pani dyrektor jest nie tylko nieuprawniona, ale pozbawiona podstawy faktycznej, merytorycznej i prawnej. Zadawanie tego rodzaju pytań to jest taki właśnie taki spryt, taka działalność antyszczepionkowców. A jaka jest podstawa prawna? No jaka? No ale państwo nie umiecie czytać? No proszę sobie zobaczyć, jaka jest podstawa prawna. Proszę zajrzeć sobie do tych przepisów. I to jest taki spryt. Zadajemy pytanie, bo wszyscy muszą nam odpowiedzieć. Otóż my nic nie musimy. Skoro państwo tego nie rozumiecie, nikt was nie zastąpi. Uważam, że powinniśmy wreszcie postawić w sposób skuteczny i jednoznaczny wszędzie tamę przeciwko tego rodzaju płaskoziemcom i ludziom, którzy swoją działalnością powodują, że inni ludzie mogą tracić zdrowie i życie. I koniec, kropka. Działajmy normalnie, nie czujmy się jak bohaterowie, tak więc nie dajmy się zastraszyć tym ludziom. Tym większe słowa uznania dla pani dyrektor, że ona to publicznie powiedziała i tyle.
Mam takie wrażenie, rzadko się podpisuję pod czymś w 100%, pod twoją wypowiedzią jednak to muszę zrobić. No niestety nie ma czasu, żebyśmy go marnowali na foliarzy. Nie powinni nas narażać, te osoby niezaszczepione, na niebezpieczeństwo nas, naszych sąsiadów i tą studniówkę niech sobie zrobią w formie internetowej na Zoomie. No niestety
Dla mnie, przepraszam Piotrze, tylko ci przerwę, dla mnie największym wymiarem i największym szokiem była przypadek tej kobiety, już nie pamiętam jak ona się nazywała, która postanowiła przechorować wirusa, żeby już mieć zaświadczenie, że ona jest ozdrowieńcem.
zmarła czeska piosenkarka chyba.
Tak, zaraziła się, posłuchała tych wszystkich geniuszy, tak, załatw to sobie i umarła.
Niestety wiedza medyczna, to nie możemy się poddawać grupce fundamentalistów. Żyjemy w XXI wieku i musimy mieć na uwadze zdrowie i życie nas, obywateli, kolegów, sąsiadów, naszych rodzin. Zmieniamy temat. Na koniec został nam Kukliński, ponieważ odbyła się komisja rewizyjna, na której rozpatrywano wniosek Fundacji Zwycięska Misja, żeby upamiętnić postać generała Kuklińskiego. No jest to dyskusyjne, ponieważ szpiegował on na rzecz USA w okresie zimnej wojny. To, co z naszej perspektywy czy z kilku innych punktów odniesienia może wydać się chwalebne i bohaterskie, no z drugiej strony jest przestępstwem i to bardzo poważnym przestępstwem godzącym w bezpieczeństwo państwa. I w konkluzji też się tam słyszałem, wypowiadałeś, radni zdecydowali, że tej tablicy nie będzie, pomnika nie będzie, natomiast będzie tablica w reducie Morast, będzie informacja o działalności tej postaci, która była po prostu z Kołobrzegiem związana przez wiele lat.
No tak wiele, to tak niewiele, trochę.
Wydaje się, że
Ona tu była przez kilka lat i po prostu służyła, no i żyła, bo Kukliński tutaj poznał swoją żonę. Ja uważam, że powinniśmy jednak w nazewnictwie poszukiwać i upamiętniać osoby, które dla Kołobrzegu coś jednak zrobiły, a nie tylko tutaj mieszkały. To tak na marginesie. Takich postaci mamy sporo wbrew pozorom. A z drugiej strony upamiętnienie jednak będzie, bo w porcie jachtowym, a nie zapominajmy, że, bo to, co rozpatrywała Komisja Skarg i Wniosków oraz Petycji, to, że on był po prostu wicekomandorem jacht klubu morskiego Józef Konrad i tam taka, mam nadzieję, że coś takiego uda się po prostu zrobić, są tam te tablice, można to wydrukować, przygotować. Nasza fundacja bez żadnego problemu taki życiorys jego opublikuje w skrócie, także to, z czym był on związany z Kołobrzegiem. No i to myślę jest dobrze, tak, żeby też taki akcent tutaj kołobrzeski był. Cieszę się, zobaczymy jeszcze, jak to przegłosuje Rada Miasta, bo to też na Radzie Miasta stanie zaraz. Tak więc jeżeli taka będzie akceptacja, a z drugiej strony też możemy powiedzieć, że mamy sesję w środę i na sesji środowej stanie także punkt o powołaniu komisji doraźnej do spraw opracowania zasad wznoszenia pomników na terenie Kołobrzegu. To też jest to, o co apelowałem, prosiłem i mówiłem, żebyśmy takie zasady opracowali, bo głaz smoleński chyba za chwilę rykoszetem chwyci nas znowu.
nie mów, wróci jeszcze głaz smoleński, Robert, i tak mamy ciężko. Słuchaj, Polski Ład, pandemia, styczeń, jeszcze jak dojdzie do tego Smoleńsk, to naprawdę czekają nas kolejne ciężkie tygodnie.
No to może być ciężka zima.
Tym akcentem kończymy dzisiejsze spotkanie. Robert Zięba.
Piotr Rybczyński.